Paweł Wyrobek, M M A Rocks, a ze mną złapany tutaj już na korytarzu Jarosław Lech, witam cię serdecznie.
Witam wszystkich serdecznie.
No i co, nie poszła ta walka z Marcinem Krakowiakiem tak jak sobie to planowałeś, ale chyba nie możesz sobie nic zarzucić, no bo na początku walki go podłączyłeś, a później no walka trwała w najlepsze.
Zapowiadało się obiecująco, ale no wyszło doświadczenie Marcina. No w sumie nie, no ciężko jest przewidzieć scenariusz na walkę. Siadł ten pierwszy sierpowy, nawet narożnik podpowiadał, że go zamroczyło. Troszkę się podpaliłem, zamiast wyrzucić te biodra i bić do końca, to jednak dałem się pochłonąć tym emocjom. Marcin doświadczeniem obalił, tak, przetrwał kryzys, skontrolował partner, no trochę mnie tam, troszkę się posiłowaliśmy, tak, ja go podtrzymałem, on, on, on kontrolował. Starałem się wychodzić z tego, no i tak jak przeszło na dru do drugiej rundy w sumie, w drugiej rundzie zaskoczył tym, e, tą gilotyną, tak, na, wpiął się, kurczę, jak ten, <laughs> jak wąż i no to odcięło tlen.
Wczoraj już po tym wywiadzie, po, po ważeniu też yy, tak widziałem, że byłeś delikatnie gdzieś zaziębiony, było, było to słychać. Dzisiaj też chyba ci to doskwiera, bo słyszę, że tam troszkę przez nos mówisz. E, byłoby tlenu na te trzy rundy, bo, bo w tej drugiej było widać, że, że obaj już gdzieś tam zeszliście troszkę z tempa, no bo w tej pierwszej rundzie faktycznie było mocne.
Ja nie chcę też zganiać na chorobę, dało się na pewno we znaki, bo no, trener nawet mówił, że od rana nie jestem sobą i no w sumie <laughs> sam jak się słyszę, to tak mówię przez, przez ten katar, ale no nie, walka jest walką też. Jestem troszkę na siebie zły, czuję niedosyt, bo wiem, jak ciężko trenowałem i naprawdę byłem w mega takim sztosie, przygotowanie, no ale walka to walka, wszystko się może zdarzyć, no i wygrał Marcin, był lepszy, zachował więcej zimnej krwi, po prostu, no udusił mnie, złapał mnie, słaby punkt, <laughs> nie ma, nie ma mocnych na duszenie, tak.
Oczywiście, zostaje ta druga walka jeszcze w kontrakcie, życzę, aby jeszcze były kolejne, ale ta druga, tak jak powiedziałeś, początek przyszłego roku realna. E, myślę, że ta walka z Trypsonem, e, był, wiemy, że było to pytany Marcin Krakowiak o tą walkę z Trypsonem, powiedział, że on taką walkę oczywiście przyjmie. Rozumiem, że ty też nadal jesteś, e, jesteś chętny na, na taki pojedynek.
Jak najbardziej, jak najbardziej jestem chętny. Yy, Myślę, że jak teraz przegrałem, to Trybson yy, może bardziej będzie chciał ze mną się skonfrontować, bo jednak Marcin pokazał też kunszt w tej walce, doświadczenie, no i okazał się lepszym zawodnikiem.
Jak podoba ci się ogólnie F E N jako organizacja, bo wszystko to wygląda naprawdę kapitalnie na żywo?
No powiem szczerze, że jednak inne odczucie miałem w telewizji, a jednak przeżyć to na własnej skórze to też jest coś. <laughs> Bardzo fajnie.
No i super gala, no bo tylko jedna walka na razie skończona decyzją, e, wszystkie pozostałe przed czasem. E, bardzo fajna teraz walka Kamila Gniadka z Szymonem Duszem, nie wiem czy widziałeś, ale, ale faktycznie z nieba do piekła można powiedzieć w przypadku Szymona.
Tak, tak, widziałem walkę i powiem szczerze, że też włodarze postarali się o no, jedno z najlepszych zestawień do tej pory chyba w historii. No, chyba tylko K S W pięćdziesiąt dwa przebije, bo tam mamy jednak za Skamem. Też ta walka zapowiada się mega obiecująco.
No ale tutaj naprawdę każda walka na najwyższym poziomie.
Okej, dzięki wielkie za rozmowę.
Dzięki.
Życzę powodzonka, na pewno będziemy mieli jeszcze okazję się spotkać przed twoim kolejnym pojedynkiem.
Pewnie, że tak. Dzięki bardzo.
Dzięki.